Staramy się, aby w naszych domach było bezpiecznie, zakładamy alarmy, jakieś drzwi antywłamaniowe, ale to samo powinniśmy zrobić z naszymi kamperami, którymi podróżujemy po różnych częściach Europy, w których również grasują złodzieje albo zabieramy, zabierając z sobą sprzęt fotograficzny, czy kamery, czy drony, również musimy o nie zadbać. I jednym ze sposobów na to nasze bezpieczeństwo wewnętrzne są różnego rodzaju zabezpieczenia na drzwi, na różne włazy czy drzwiczki, które mamy w kamperze. A o tych zabezpieczeniach, które są dostępne na rynku polskim i są dostępne w sklepie A C K w Kędzierzynie-Koźle, opowie Grażyna Sala. Witamy Ciebie, Grażyno.
Tak jest.
Jest, przygotowałaś nam ogrom różnych, różnistych rzeczy, i belki, i duże, i małe.
Witam.
No to może pokrótce przedstawimy naszym widzom te produkty.
Oczywiście, tak jak mówisz, bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Jedziemy naszym domem na kółkach i chcemy czuć się bezpiecznie, czy na parkingu, czy na kempingu. Stąd też w ostatnich czasach takie zabezpieczenia naszych pojazdów są bardzo istotne. Praktycznie każdy klient, który odbiera u nas kampera nowego, decyduje się na takie rozwiązanie już na samym początku. Klienci, którzy mają starsze pojazdy, dokupują. Stąd też oferta tych produktów jest coraz większa. Mamy trzy firmy wiodące, które specjalizują się w tych produktach. Jest to Geosafe, jest to firma Fiamma i firma Thule. Geosafe ma bardzo dużo zabezpieczeń dedykowanych do kabin pojazdów, na przykład do Transita, do Sprintera, do Ducato, dedykowane oczywiście do konkretnych roków, lat produkcji, roczników oczywiście.
Modeli i roczników, tak? Tak, tak.
Z tego powodu jest to bardzo duża oferta dedykowana do kabiny kierowcy przede wszystkim.
Dobrze, to zaprezentujemy może poszczególne, zaczniemy o nich opowiadać.
Oczywiście. To są akurat produkty z firmy Geosafe. Tak wyglądają zabezpieczenia dedykowane do kabin kierowcy wewnętrzne, czyli montujemy je, tak jak tutaj jest narysowane, na wewnętrznych częściach w kabinie kierowcy. Występują Do najbardziej popularnych pojazdów, jakie wykorzystujemy do karawaningu, czyli Ducato, Transit, także Sprinter, do innych pojazdów także. Wersje są różnego rodzaju na zamknięcia tego typu bądź na kluczyk wewnętrzny. To montujemy, montaż jest bardzo prosty, z tymi zabezpieczeniami mogą sobie poradzić osoby nie znające się na pracach serwisowych. Montaż jest bardzo prosty.
Czyli samemu, samemu można, można tylko kupić od Was ten produkt i go samemu zamontować.
Tak, tak, tak.
Według instrukcji oczywiście, która, która jest wewnątrz, ale są tutaj właśnie produkty, które są do wewnątrz kabiny, tak jak powiedziałaś, i, i na zewnątrz właśnie.
To, ale też do zewnątrz, tak. To jest dodatkowe zabezpieczenie na klamkę wejściową. Tak jak tutaj widać, nakładamy sobie e, tutaj montaż także jest prosty, to jest zabezpieczenie zewnętrzne, tak?
Mhm.
Tutaj też zewnętrzne zabezpieczenia to akurat jest model oczywiście uniwersalny, montowany na framudze w drzwi, bo są wersje w dwóch wersjach, czyli to jest montaż na framudze, tak jak tutaj jest na, narysowana, ale też są montowane na ścianie, czyli dwa rodzaje sposobu montażu. Wszystko zależy od tego, ile miejsca mamy do zamontowania tego zamka w zewnątrz, czy nam coś przeszkadza, czy nie. Firma...
Przyznam się, że sam, sam montowałem takie zabezpieczenie już.
I co? Udało się, tak?
Udało się. Udało się, naprawdę jest to bardzo proste, tylko oczywiście trzeba troszeczkę przemyśleć to i, i zamontować.
<laughs> Jest instrukcja obrazkowa, więc bardzo prosta, trzeba się tylko chwilkę zapoznać. Na pewno w razie problemów nasi serwisanci także pomogą Państwu. Tak jak powiedziałam, jest to bardzo dobra firma, zabezpieczenia są bardzo dobre, szeroki wybór dodatkowych, zewnętrznych, wewnętrznych, to też jest ciekawe. Bywają też zestawy, czyli można na przykład sobie kupić trzy takie same zamki. To akurat pokazujesz taki dodatkowy wewnętrzny, zewnętrzny, niezależnie od pojazdu.
Mhm.
Też, też ciekawe, też ciekawe rozwiązania i jest tego dosyć dużo.
Aha, czyli na drzwi, tak?
Tutaj akurat na półeczkę przyniosłam, można na przykład kupić sobie zestaw tego samego zabezpieczenia na trzy, na przykład na drzwi wejściowe, na dwie, dwie, dwoje drzwi w luku bagażowym.
Aha.
Mamy, otwieramy sobie jednym kluczem.
Garażowych, tak.
To też jest taki zestaw, jest dosyć fajny, dużo klientów z tego korzysta, ale zabezpieczenie kabiny to jest też bardzo ważne, nie tylko drzwi wejściowych.
Tak. Aha. Dobrze, to może przejdźmy tutaj dalej, bo to jest jeden, pierwszy z waszych dostawców, czy HeoSafe.
Tak, tak. Producentów, tak. Fiama oczywiście też ma tego typu produkty różnego rodzaju, zabezpieczenia we, wewnętrznych nie ma, ale ma z kolei zabezpieczenia zewnętrzne, czyli także Blokady, dodatkowe zamki, sposób montażu także jest. To jest akurat montaż na ścianie, a tu akurat mamy montaż na fra-, framudze w drzwiach, więc też wybieramy sobie taki, jak nam najbardziej pasuje.
Mhm. Tak.
Wersje kolorystyczne są różne, ponieważ coraz kiedyś były tylko białe, Fiamma już wie, że są busy w kolorze czarnym, że są minivany w kolorze szarym, więc kolorystyka się powiększa, szare, czarne i w naszej ofercie także zestawy tego typu różne, tak samo są boksy, które też mamy trzy zestawy, trzy sztuki blokad z tym samym kluczykiem, czyli też wygodne rozwiązanie.
Ściany dokładnie teraz już są różne. Tak.
Możemy sobie dodatkowo luk bagażowy zabezpieczyć. Bardzo fajne są także blokady
Czyli kolejna, to jest kolejny rodzaj blokady.
zewnętrznej z firmy Fiamma.
Tak.
Są to tak zwane uchwyty, które są blokadą drzwi wejściowych do kampera bądź do przyczepy, a dodatkowo służą jako rączka pomocnicza do wejścia do kampera. Możemy się przytrzymać, złapać, wygodniej nam się wchodzi po, po schodkach do, do pojazdu, więc tak by powiedzieć, ten produkt ma dwie funkcje w jednym.
No i tak, czyli to jest już kolejny produkt na zewnątrz stosowany do, do drzwi wejściowych, ale tutaj masz jakąś taką belkę dużą. O co tutaj chodzi?
<laughs> Belka duża jest to zabezpieczenie kabiny kierowcy. Jedyne, w, jeśli chodzi o Fiammę. Jest to taki drążek rozporowy. Tutaj na obrazku jest pokazane, że wkładamy między szybą a, a tutaj częścią wewnętrzną w kabinie.
Tak.
Rozp-, dopasujemy sobie do szerokości i w tym momencie nie pozwala to osobie, która jest nieproszona do naszej kabiny, otworzyć drzwi wejściowych w kabinie kierowcy.
Ja widziałem różne rozwiązania ludzie stosują i sznurki, i właśnie takie drewniane kątówki, właśnie działające na podobnej zasadzie.
Mhm.
No jednak to już jest gotowe, profesjonalne, ładnie estetyczne i coś takiego również można u Was kupić.
Tak.
Cena tutaj, zobaczcie, dwieście siedemdziesiąt trzy złote.
Tak, no i, jest, i to jest produkt uniwersalny, czyli musimy sobie tylko dostosować do szerokości kabiny, nie jest to dedykowane do konkretnego pojazdu. Także uniwersalna blokada. W, oczywiście firma Thule też nie zostaje w tyle. Zabezpieczenia wewnętrzne, zewnętrzne, także ładne, estetyczne, też tego typu, czyli blokada uniwersalna, mocowana na ścianę, mocowane na, także są w ofercie mocowane na, na framudze, czyli na ościeżnicy drzwi. Mają także dedykowane do kabiny kierowcy wewnętrzne blokady.
Także też, też jest to dosyć fajne. Jako...
A, czyli się nie otworzy o słupek, ten boczny się po prostu blokuje.
Tak. Tak, tutaj jeszcze jest bardzo fajne, no może nie wygląda ładnie w sensie, jako, bo tutaj akurat są dwie części, jest to zabezpieczenie do vanów, czyli możemy zabezpieczyć drzwi przesuwne z tyłu bądź drzwi otwierane z tyłu w dwóch częściach, które są z tyłu mini, minivanów. Też bardzo dobrze nam się sprzedają. Tutaj też jest blokada akurat w kolorze czarnym, też ładna, estetyczna, zabezpiecza z zewnątrz. No i
Ja bym powiedział jeszcze tak, to jest taka, takie moje małe wtrącenie, że w kształcie boksu Thule dachowego.
tak, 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 tak.
<laughs>
Jednak tutaj design jest, jak widać, idą w cały czas tą samą stronę, dobrej jakości, ładnie wyglądające, to już pomijam.
Tak, tak.
To także jest rączka zabezpieczająca zewnętrzna, czyli także jak, tak jak Tak, tak jak Fiamma, tak, tak Thule, dodatkowe y, zabezpieczenie i też rączka pomagająca wejść do pojazdu, podtrzymujemy się, mamy stabilne wejście.
To, co wcześniej we Fiamie było, tak? Tak. No dobrze, to tutaj praktycznie wszystkie produkty, które można wykorzystać w kamperze, niektóre z nich również w przyczepie kempingowej, a teraz zaprezentujesz nam to, co będzie można wykorzystać tylko i wyłącznie w przyczepie kempingowej, tak?
Tak, tak.
Czyli zabezpieczenie haka, aby nikt nam po prostu naszą przyczepą nie odjechał, kiedy my jesteśmy na wycieczce na przykład samochodem, a nasza przyczepa stoi w jednym miejscu.
Tak, tak. No, no nie chcielibyśmy jednak przyczepy także stracić, stąd też producenci tutaj starają się także o zabezpieczenia dla przyczep.
Tak.
Są to blokady haka. Akurat tutaj mamy nowe produkty z firmy Alco, różnego rodzaju, także też do bardzo dobrej jakości, solidne, ciężkie, nawet podniesienie takiego produktu, przepiłowanie jest
Oj, to już to naprawdę waży, to waży pięć kilo to co najmniej.
tak, porządne jakościowo, na pewno zabezpieczy nam przyczepę.
Tak.
Można także sobie zakupić coś mniejszego, także blokadę haka też z kluczem.
Tak.
Także oferta, no akurat tutaj przyniosłam kilka produktów, jest bardzo szeroka. Zabezpieczamy.
To ja tutaj akurat zabezpieczam czymś takim swoją łódkę wędkarską, czyli od dołu wkładamy w miejsce kuli, wkładamy to zabezpieczenie, przekręcamy kluczyk, to nam się rozszerza i o, dokładnie tak.
Tu jest rysunek pokazujący, w jaki sposób to wykorzystujemy.
No, także tak to, tak to wygląda.
Zabezpieczamy nie tylko kampery, tak jak powiedziałeś, przyczepy także.
No, przyczepy już też mogą kosztować kilkaset tysięcy, bo i są przyczepy za trzysta tysięcy i, i więcej, a zatem tyle co kampery.
Jaka by... Tak, ale jaka by nie była, to jednak nie chcielibyśmy bez niej zostać, szczególnie gdzieś na jakimś wyjeździe, więc y, trzeba o te, takich zabezpieczeniach pomyśleć.
Dobrze, Grażyno, dziękuję Tobie bardzo za zaprezentowanie tych produktów, a tych, którym leży na sercu bezpieczeństwo swojego pojazdu, czy to przyczepy, czy kampera, zapraszamy do A C K kropka com kropka p l bądź do Kędzierzyna Koźle.
Serdecznie zapraszam.